Make up, please!
Ja tobie mówię, mówię, ja tobie mówię, mówię, a ja najlepsza dziunia tutaj w klubie.
Co, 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 co? Witam Państwa, poranne wiadomości, Justyna Pchajchankę i...
Haj co?
Pchajchankę! Chodź.
Mariusz Max Kolonko, Boston, Massachusetts.
We, we, weź, co ty robisz? Dziś rano, w godzinach porannych, o godzinie jedenastej, mniej więcej po południu, dokładnie w porze lunchu, doszło do, że tak powiem, makabrycznego zdarzenia.
W szkole imienia Marii Skłodowskiej-Curie uczennicom klasy trzeciej L S O skradziono podwiązki.
Coś tego typu właśnie.
Więcej o tym zdarzeniu opowie nam specjalny wysłannik, japońska wysłanniczka Madoka Yotochua.
Streisand.
Znajdujemy się właśnie przed szkołą, w której znajdują się sprawcy całej afery. Jesteśmy z przedstawicielami klasy. To właśnie im. Od czego ci płacę? Skradziono słynne podwiązki. Sprawcy działali w myśl idei, jak się nie ma co się lubi, to się kradnie, co popadnie.
A skurkowańcy dobrze się chowają.
Co to będzie teraz?
Ludu kochany, po tym wstrząsającym przeżyciu nasuwa mi się na ślinę pytanie, jak do tego doszło?
Co ja mam? Wracałyśmy właśnie od drzewca, który robił nam na zamówienie podwiązki. Usłyszałyśmy wtedy ciche wołanie krz, krz, krz. Dokąd kopytkujecie, piękne gazelice? Wystraszone, poderwałyśmy się do biegu i wtedy drugi krzyknął: nie tak prędko, moja miła. Co tak biegniesz jak kobyła? Dogonili nas i wyrwali nam nasze podwiązki.
Nasz świat się zawalił.
Nie płacz, kochana, nie płacz, dobrze będzie.
Wiedziałyśmy, że ze studniówki nic.
Nasz teraz będzie.
Na warszawiaka nie ma cwaniaka, który by mógł go wziąć na bajer lub pod pic. Możesz mnie chamem zwać, możesz mnie w mordę dać, lecz od stolicy won, bo krew się będzie lać. Więc znakiem tego nie bądź lebiego, przyhamuj mordę i nie gadaj więcej nic.
Get you, get you, yeah, yeah, da, da. Get you, get you, yeah, yeah, here. Mocha chocolate, yeah, yeah. Creole lady, mama. Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Voulez-vous coucher avec moi? Yeah, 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 yeah. He sat in a pool while she freshened up. Boy drank all that magnolia wine.
Przestań się szarpać. Udana akcja.
Nie licha historia.
Dzień dobry, Wyszkowska Komenda Milicji. Bardzo udana akcja.
Jaka była przyczyna kradzieży podwiązek?
Przyczyną kradzieży była zemsta. Mężczyźni byli zawiedzeni, że dziewczyny nie zaprosiły ich na studniówce, na studniówkę. W akcie zemsty zaczaili się na owe niewiasty i ukradli im podwiązki.
Po tym czynie ukryli się w szkolnej łazience. Chcieli przebiec przez szkolne podwórko na Targowicę, mając nadzieję, że zgubią się w tłumie.
My chciały zatańczyć dla was, dla was chcemy zatańczyć.
Teraz zaśpiewają, zatańczą babki!
Raz Barbara szła do baru, wypić kompas rabarbaru, a w tym barze żal nam, ale rabarbaru nie ma wcale. No Barbara!
To na melanżu, to było na melanżu, brat. Było tak, monopol Zodiak. To na melanżu, to było na melanżu, brat. Było tak, monopol Zodiak. Aha.
To wszystko dla Państwa, na dziś już koniec. Mada Tokaj otoczyła dla wydarzeń. Pozdrawiam wszystkich swoich fanów.
Cóż za piękna akcja, proszę Państwa!
Like a thunderstorm on a summer day, she came out of nowhere and I
Zróbmy falę!
Wszystko zakończyło się dobrze i dzięki temu możemy dla Państwa transmitować studniówkę, która właśnie się rozpoczyna.
can say she's a supernova shining through the night and never sleeping satellite.
Serdecznie zapraszamy!
She's a damn good reason for the sun to rise. When you see her smile in the morning light, and when she cries, she cries a wishing well. Plays hide and seek with the hounds of hell. She throws you down to take you high into her private sky. She's so beautiful, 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 magical, mystical, irresistible, cosmical, wonderful, overkill, and most of all, beautiful. Ooh, ah, ooh, she's so ooh, ah, ooh, beautiful.